Nasze koło znajduje się w gminie Kąkolewnica w powiecie radzyńskim w województwie lubelskim. Koło powstało dwudziestego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Koło obecnie liczy szesnaście członkiń. Uczestniczymy w różnego rodzaju konkursach. Są to konkursy typu malowanie na drewnie, ręcznie robimy obrazy wyklejane zbożem. Bierzemy udział w piknikach. Ogólnie rzecz biorąc, spotykamy się bardzo często, żeby spędzić ze sobą czas. Na Wigilię, na święta Bożego Narodzenia szykujemy tradycyjne potrawy. Na przykład barszcz z uszkami, kapustę postną wigilijną z grochem i z grzybami, racuchy z makiem. Bombki wykonujemy ręcznie. Ozdabiane są szydełkiem. Spotkania w kole gospodyń wiejskich dają nam olbrzymią satysfakcję. Spędzamy ze sobą czas, no i powstają tutaj różne przyjaźnie.
Dzisiaj y, przygotowujemy y, racuszki z makiem. Tradycyjne racuszki z makiem, które kiedyś y, robiły nasze babcie. Tu mamy y, mąkę w miseczce, robimy y, z solą już, jest z solą. Y, przygotowujemy, y, w środek robimy taki malutki dołeczek, wsypujemy drożdże i wsypujemy y, troszeczkę y, cukru na, na rozczynkę. Te, tak robię to, to ręcznie, tak jak, tak jak robię w domu. Robię teraz rozczyn. Zalewam to ciepłym mlekiem. Koleżanka tu mi przygotowuje jajko roztrzepane z cukrem. Czuję, że już jest dobra ta konsystencja tego ciasta. To pod koniec dolewam tłuszcz. O, już dobrze.
Wyrabiamy, aż ciasto będzie gładkie i mięciutkie. Kiedy ciasto jest gotowe, przykrywamy je ściereczką i zostawiamy do wyrośnięcia.
Już widzę właśnie, że ciasto już jest podrośnięte, tak około dziesięć do piętnastu minut, że będę już mogła formować te racuszki. Wcześniej troszkę przygotowałam sobie ten mak, ucieram właśnie w tej kutrze, utarty jest mak, dosypuję cukier do tego, do tego maku i nadal ucieram, żeby konsystencja zrobiła się taka ładna i gładka. I później jeszcze dodaję sobie troszeczkę rodzynek, żeby były no, no, smaczniejsze. No i już jak zakończyłam ten ucierać sobie mak, dodam troszeczkę jeszcze orzeszków do tego.
Racuszki te z makiem były moją tradycją rodzinną. To moja prababcia je robiła i na święta Bożego Narodzenia. I to był mój taki jeden z ulubionych potraw świątecznych.
Nadziewam makiem, który wcześniej zrobiłyśmy, no i formuję, formuję racuszki. No jak mi tam się do ręki mocno tam przykleja, to sobie troszeczkę umoczę rękę w mące, żeby było mi łatwiej. Już tłuszcz mi się właśnie grzeje i będziemy zaraz je smażyły. Tylko też racuszki po zrobieniu to też muszą troszeczkę poleżakować, bo od razu to są takie po prostu twarde. Jak one podrosną, to są takie bardziej pulchniejsze. I tak właśnie trzeba zrobić takie racuszki podłużne, to wtedy one, że to są racuszki, bo jak będzie okrągły, to będzie wyglądał tak jak pączek.
I wrzucamy nasze racuszki. Powoli, żeby się nie oparzyć. I smażymy do zarumienienia się z jednej strony i przewracamy następne. I kolejne smażymy z drugiej strony, żeby się zarumieniły. Czekamy teraz.
Jak racuszki się już usmażyły i troszeczkę przestygły, to posypujemy pudrem. Tak przygotowane racuszki możemy już podawać.
Życzymy smacznego!